Cześć.
Cześć. Coś się stało? Co, co to za pilna sprawa?
Yy... Chodź na chwilę do pokoju.
O, cześć Jola.
E, a, cześć, cześć, cześć.
A co, co ty tak tutaj przymykasz?
E, wiesz, bo ja tak tylko na chwileczkę wpadłam, no i już muszę lecieć, bo mi się spieszy. E, także nie chcę wam przeszkadzać, pa, pa. Zaczekaj w pokoju, ja tylko odprowadzę Jolę. Dobra, trzymam, trzymam kciuki.
Oglądałaś to?
E, tak, ale
Dlaczego? Przecież prosiłem cię, żebyś tego nie robiła. Wiesz, jakie to jest dla mnie upokarzające?
byłam po prostu ciekawa.
Czego? Czy może jednak jestem gejem? I co, jestem twoim zdaniem, czy nie?
Nie wiem.
Aha, więc, więc po to mnie tutaj ściągnęłaś, tak? Żeby, żeby mnie teraz przetestować, o to ci chodziło?
Miłosz, Miłosz, ja nie wiem, ja... Nie denerwuj się, dobrze? Sami powiedziałeś o tym filmie, więc po prostu byłam go ciekawa, a ściągnęłam cię tutaj, no bo chciałam się z tobą kochać, ale widzę, że ty nie chcesz.
A kto ci powiedział, że nie chcę?
No sorry, ale tak to wygląda. Cały czas spacery, rozmowy, spacery, rozmowy. No, nie wiem, nie podobam ci się.
Nie no, Lena, proszę cię, przecież... No bardzo mi się podobasz.
Dobra, posłuchaj mnie, po prostu chcę wiedzieć, dlaczego jeszcze nie poszliśmy do łóżka, bo sama nie wiem.
Wszystkie moje związki do tej pory zaczynały się od seksu i żaden nie wypalił. Nie chcę, żeby między nami było tak samo, rozumiesz, bo mi na tobie zależy.
Masz rację. Wszystkie moje związki, jak szybko się zaczynały, tak szybko się kończyły. Ale teraz chcę czegoś więcej, rozumiesz? I jestem pewna.
Naprawdę?
Tak, i proszę cię, możemy uznać, że ten okres próbny już jest za nami? Bo naprawdę uwielbiam z tobą chodzić na spacery, rozmawiać, ale już chcę iść troszkę do przodu. Kroczek do przodu. Mam nadzieję, że ty też.
No pewnie.